Coś obejrzanego. Niewątpliwie są filmy, które są trochę mniej wyczekiwane, i takie, które są o wiele, wiele bardziej wyczekiwane. Gdybym miał się doszukiwać spoza kina blockbusterowego najbardziej wyczekiwanego filmu tego roku, to chyba byłby to ten. Darren Aronowski, który powraca, no, po prawie pięciu latach na wielki ekran, ale jego powrót to tam jedno, ponieważ na wielki ekran powraca aktor, który z lat dziewięćdziesiątych. Przeszedł do niż-niż i zasadniczo zapadł się pod ziemię i teraz wreszcie wraca Brendan Fraser w swojej, no jak to mówią niektórzy, roli życia w filmie Wieloryb Darena Aronowskiego. Film wyczekany? I generalnie z grubsza, jak mam być szczery, spełnia oczekiwania. No, spełnia, spełnia. Są, myślę, że raczej większość głosów jest taka, że to jest bardzo dobry film. Nawet niektórzy uważają, że to jest wybitne kino. No i są oczywiście standardowi przeciwnicy Drena Ronowskiego, którzy idą, nie wiem, po raz siódmy na film Drena Ronowskiego i są zaskoczeni, że to jest cały czas to samo kino, które prezentuje Aronowski. Że tam nie ma nic nowego, ale cały czas jest Darek Ronowski. No to ludzie, cz z czym do ludzi? No, już nie, myślę, że nikt nie ma. Znaczy, no niektórzy mają, no ale nie wiem, czy warto mieć jakiekolwiek zudzenia, że ta jego konwencja się zmieni. Dostajemy Aronowskiego. No, i to jest na pewno to, no ale historia, którą jest, no tutaj nie było, już nie była wcześniej przedstawiana. Nie mieliśmy wcześniej filmu Aronowskiego o, o tyłej osobie, która. No właśnie tutaj jest dużym wyzwaniem tak, tak, Na Nagromadzenie jest w ogóle tylu wątków, że, że można byłoby wziąć 30% tego filmu, i to już samo z siebie by się broniło w, kon, w kontekście w tak. Historii. Bo z jednej <laughs> strony tak, mamy... Faktycznie tego człowieka chorobliwie otyłego, ponad 500 kilo, chyba jest powiedziane, że on waży. Mhm. Pod względem scenografii, pod względem w ogóle efektów specjalnych, charakteryzacji, no, no majstersztyk. To jest jeden wątek. Po drugie, on jest, on, on porzucił swoją córkę i chce się z nią, znowu tak wiesz, reconnect, chce się z nią połączyć ponownie, co jest osobnym wątkiem, tak no naprawdę. No i kolejny wątek, no, to to, że porzucił córkę dla innego dla mężczyzny i w tym samym zerwał ze swoją żoną, tak, tak czy raczej tak, zerwał tak. ten związek, kontakt, jakikolwiek, no i tu kolejny wątek. Tak, a że w ogóle ten chłopak to był jego uczniem ze studiów, no to to już w... tyle, I, tyle... I jeszcze wchodzi w to religia i jest wątek... Religijny, sekciarski, sekciarski. tyle różnych wątków melodramatycznych i wszystko spięte w jedno, co trwa no prawie że dwie godziny. Trudno byłoby to połączyć, natomiast pomaga to, że jest to wszystko osadzone w konwencji takiej stricte teatralnej. To jest gra de facto jednego pomieszczenia. Po zamieszkanie głównego bohatera w tym filmie praktycznie się. Poza jednym wyjątkiem się nie, wy, nie zapuszczamy w obce rewiry. Obsada też jest dość skromna, bo jest 6-7 osób, nie więcej. I to wszystko jest spięte w miarę zręcznymi dialogami, które gdzieś posuwają tę fabułę naprzód. No, te dialogi są zręczne, ale z drugiej strony one są. Ja byłem zdziwiony, bo one są czasami takie sztampowe, tak myślisz, no nie no, to jakie przekazują tam wartości, to jest oczywiście uszyte pod tym, żeby to brzmiało jakkolwiek naturalnie, no ale tam są tak czasami przekazywane, że żyj pełnią życia, no takie mniej więcej są przekazy, no i myślisz, no nie, no nie dam się na coś takiego nabrać, no i tak ja zostałem porwany emocjonalnie i to jest w ogóle duża siła tego filmu, że on przez te zastosowania formalne, przez aktorstwo jest porywający emocjonalnie, nawet gdy właśnie czujemy czasami ten mel melodramat czasami czujemy, że no tam jest tego za dużo. Jest tego za dużo i inaczej. Mhm. Wszystkie elementy, które nie są związane z odtwórcą głównej roli, z Brennanem Fraserem, one są dobre. Nawet mhm. bym powiedział, że są niekiedy świetne. No, może, może ten, ten chłopak, ten, ten, o którym mówiliśmy, czyli ten misjonarz, ten, który go tam nawiedza z tej sekty. Thomas w filmie. W filmie Thomas, jego gra Ty Simpkins. Nie, niespecjalnie, no, not my kind of thing, ale cała reszta się broni. Historyjka też się broni. Natomiast to co dotyczy Brendana Frasera, tej, tej jego postaci Charlie'ego. ja przesadziłem w ogóle nie nie że 500 kilo, on jest 600 pounds, to się tak po, przetłumaczy, powiedzmy w jednostkach 270, cirka bał. Tyle. O połowę tylko ci pachnęło. No, sporo. Jego postać, jego kreacja, ja nie będę udawał. Ona jest as Oscarowa, ona jest. jest as Oscar, as can get. Bardziej Oscarowej roli nie jesteś nawet choćby wyszedł teraz film o holokauście. A wiemy, jakkolwiek brutalnie to nie zabrzmi, filmy, które jakkolwiek wykorzystują motyw holokaustu na Oscarach to jest premia 30 punktów. Nawet choćby wyszło coś takiego, nie przebije oscarowości tej kreacji Brendana Frasiera. To jest tak bardzo do przesady, że na Oscarach, jak się jak wyczytuje się tych nominowanych, to tam na ekranie się wyświetla ekran i pokazują jakąś scenę, która pokazuje popis aktorstwa. Mhm. Nie mam pojęcia, co oni wybiorą z tego filmu, cokolwiek, no... cokolwiek nie wybiorą, to to się nada, bo Brendan Fraser, tam na ekranie, on płacze, on wyje, on ryczy, on krzyczy, on się śmieje, on... Cały wachlarz wszystkich kreacji aktorskich i to wszystko jeszcze przykryte pod tymi kilogramami sztucznego kostiumu pogrubiającego i to się prezentuje, no, no, no chwyta to za serce. No ale i... chwyta tak często, że już moje serce jest skołatane i styrane. <laughs> w ogóle podczas całego American Film Festivalu myślę, że non-stop brało nas brano nas emocjonalnie, to była emocjonalna też jakaś taka selekcja filmów, no ale to, co też warto tutaj zauważyć, że on rzeczywiście przez to, że miał taką rolę, rzeczywiście nie ruszał się za wiele z kanapy, no to wszystko musiał grać twarzą. Ewentualnie jakieś poszczególne No nie, no gesty. są sceny, kiedy on się rusza i to on... jest tym bardziej imponujące. Okej, okay, no tak, tylko no więcej jest tych, gdzie no tylko i wyłącznie mimika. I ja byłem w ogóle oczarowany tym, bo ja patrzyłem i, I mi się od razu na przykład chciał pakać, bo ja widziałem jego twarz i od razu tyle emocji było w tym wyrażane, że no, byłem w szoku. Ja myślę, że to na pewno się pojawi w Niemczech do no Nie, i... no, na 100%. Pytanie, czy, czy to będzie takie easy peasy, lemon squeezy i zwycięstwo tak oczywiste, że, że nie ma co rozpatrywać, bo też trochę wcześniej jest, żeby oceniać ten wyścig koskarowe, mhm. ale na tę chwilę nie ma z kim przegrać. A po drugie, czy to nie jest wręcz do przesady? Czy, czy część ludzi nie pomyśli sobie. Za ale myślę, że nie, ponieważ za Brendanem Fraserem jeszcze dochodzi ta historia za kulis i Hollywood uwielbia wielkie comebacki i ten comeback tutaj jest jeszcze bardziej comebackowy niż Matthew McConaughey tam w Dallas Buyers Club, to jedno, w True Detective, to jest jeszcze większy comeback. Ostatnio Brendan Fraser został mężczyzną roku, tam mie miesięcznika Gentleman's nie, Quarter i to już tak w, no. w ogóle. Wszyscy nad tym Brendanem i ten Oscar, no to mu się należy jak, jak po prostu wieloryb kapitanowi Ahabowi. Ale czy on go dostanie, nie wiem. Natomiast trudno, to trzeba podkreślić, cały ten film zbudowany jest wokół jego postaci, wokół tej kreacji i to jest bardzo trudne, żeby, żeby postawić tylko jeden fundament, na którym zbudowany jest film. Ale tutaj to się broni i to za to mogę tylko złożyć ukłony. Ja też składam mu ukłony. On dźwiga to praktycznie ten film na barkach. Co ciekawe, właśnie są momenty, kiedy on znika z ekranu. To jest taki jeden chyba moment, kiedy Jest, to, go jest nie taka ma. sekwencja dłuższa. I to jest najsłabszy moment w tym filmie. <głos> <głos> Więc rzeczywiście czuć, że Fraser to wszystko trzyma na swoich ramionach, tak jak już wcześniej wspomniałem, i że to dzięki niemu mamy no tak dobry film. No jest to dobry film, może nie jest to film wybitny, ale na pewno jest to film dobry, mógł się okazać na pewno o wiele, wiele gorszy. Wieloryb na ekranach polskich kin końcówką lutego, czyli tak de facto zaraz przed Oscarami, to będzie dość mocno kapitalizowane, w Stanach Zjednoczonych przed świętami premiera, więc to też gdzieś się ze sobą spina. Jak się pojawi w kinach, to jednak mimo wszystko myślę, że warto, warto się na ten film wybrać.